Twoje?
Moje.
Tylko nie uciekaj, zgodnie z paragrafem dwieście czterdziestym trzecim. Znasz ten paragraf?
Znam, yy, nie wiem, yy, nie znam.
To ja ci zaraz powiem. Zgodnie z artykułem dwieście czterdziestym trzecim każdy ma prawo ująć przestępcę w razie ucieczki. Obowiązanie zgrebować i przekazać policji.
No może się jakoś ten, dogadać, yy, więcej nie będę. To proste.
Ale co?
No mogę wam zapłacić jakoś.
Ej, ale ile?
No nie wiem, możemy się dogadać. Pięć koła?
Kiedy zapłacisz?
Nie, nie mam teraz, będę pożyczał. No naprawdę, przysięgam.
No właśnie, doszedł ci kolejny paragraf. Zgadnij jaki.
Przekupstwo?
Brawo, gratuluję ci. Tak nisko nas wyceniasz?
No nie.
Widzę, że bardzo nisko.
Krew ci leci.
Z palcem leci, bo trafiłem w ścianę. Rękę do tyłu, rękę do tyłu.
Ała, mój kręgosłup!
O kurwa, sprawny jesteś jak na ten złamany kręgosłup. Nie wyrywaj się, nie wyrywaj się. Bo ijo, ijo, złapą cię. Kurwa, ty jebana.